Witajcie w kolejnym odcinku codziennego czytania Biblii. Uprzedzam, że dziś czeka nas naprawdę spora ilość materiału. Ufam, że z uwagą wysłuchacie Bożego Słowa. Nim to jednak nastąpi, pozwólcie, że podzielę się krótką refleksją. Księga Jeremiasza w rozdziale czterdziestym dziewiątym odsłania przed nami swego rodzaju panoramę proroctw skierowanych przeciwko sąsiednim narodom, Amonitom, Edomitom, Damaszkowi, plemionom arabskim i odległemu Elamowi. Te wyrocznie, choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się surowe, stanowią integralną część Bożego planu dla całego starożytnego Bliskiego Wschodu. Amonici mieli zostać ukarani za to, że Milkom, ich Bóg, przejął dziedzictwo Gada, co oznaczało bezprawne zajęcie izraelskiego terytorium. Edomici z kolei polegali na swojej mądrości i niedostępnych skalnych twierdzach, lecz Pan zapowiada: choćbyś wzniósł jak orzeł swe gniazdo i stamtąd cię strącę. Każde z tych proroctw kończy się jednak zaskakującą obietnicą przywrócenia powodzenia. Bóg nie zamierzał całkowicie unicestwić tych narodów, ale skorygować ich pychę i sprowadzić do właściwej relacji ze sobą. Kluczem do zrozumienia tych proroctw jest historyczny kontekst konferencji w Jerozolimie w pięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przed Chrystusem, gdy wysłannicy Edomu, Moabu, Ammonu, Tyru i Sydonu spotkali się, by zawiązać koalicję przeciw Babilonowi. Jeremiasz konsekwentnie głosił, że Nebukadnesar jest narzędziem w rękach Boga, realizującym jego plan wobec narodów. Sprzeciwianie się Babilonowi oznaczało więc sprzeciwianie się samemu Bogu. Co ciekawe, w przeciwieństwie do innych prorockich wyroczni, Jeremiasz nie potępia tych narodów za krzywdy wyrządzone Izraelowi, ale za ich pychę, fałszywe poczucie bezpieczeństwa i naruszenie Bożego porządku. Damaszek chlubił się jako sławne miasto, radosny gród. Plemiona Kedaru czuły się bezpieczne w swojej pustynnej izolacji, mówiąc: kto wystąpi przeciw mnie? A Elam polegał na swojej militarnej potędze, symbolizowanej przez łuk. Czy te i wcześniejsze proroctwa musiały spełnić się dosłownie? Otóż mogły, ale nie musiały. Stanowiły w większości teologiczną interpretację wydarzeń historycznych i Bożego panowania nad wszystkimi narodami. Wykorzystywały konwencjonalny język i obrazy typowe dla starożytnych wyroczni. Ogień trawiący miasta, młodzieńcy padający na placach, mieszkańcy uciekający w popłochu. Ich główną funkcją było nie tyle dokładne przewidzenie przyszłości, co ukazanie uniwersalnej władzy Jahwe oraz ostrzeżenie zarówno dla obcych narodów, jak i dla samego Izraela przed pokładaniem ufności w sojuszach politycznych czy własnej sile militarnej zamiast w Bogu.
A zatem proroctwo nie zawsze ma funkcję profetyczną, ale znacznie częściej dydaktyczną. Ma skłonić do refleksji przez przerażające wizje przyszłości, kiedy to człowiek lub całe narody sprzeciwiają się woli ich Stwórcy. Dla współczesnego czytelnika te teksty stanowią przypomnienie, że Bóg działa w historii wszystkich narodów, że ludzka pycha zawsze prowadzi do upadku, ale także, że Boże miłosierdzie jest większe niż Jego gniew. Końcowe obietnice przywrócenia powodzenia świadczą o tym, że ostatecznym celem Bożych działań jest nawrócenie i odnowa, nie zniszczenie. Drodzy, oprócz Księgi Jeremiasza pozostajemy w ciągu czytania pierwszej Księgi Samuela, Ewangelii Mateusza i drugiej Księgi Kronik. Życzę Wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem.
Stary Testament. Księgi historyczne. Pierwsza Księga Samuela. Rozdział osiemnasty. Dawid i Jonatan przyjaciółmi.
A gdy skończył rozmawiać z Saulem, dusza Jonatana przylgnęła do duszy Dawida i pokochał go Jonatan jak własną duszę. Saul zaś zabrał go tego dnia i nie dał mu już wrócić do domu swego ojca. Jonatan natomiast zawarł z Dawidem przymierze, ponieważ pokochał go jak własną duszę. Jonatan zdjął płaszcz, który miał na sobie, i dał go Dawidowi oraz swoją tunikę, aż do swego miecza i łuku i pasa. A ilekroć Dawid wyruszał, dokądkolwiek posyłał go Saul, radził sobie mądrze, także Saul ustanowił go dowódcą nad wojownikami. Lud uznał to w swych oczach za dobre. Również słudzy Saula uznali to w swych oczach za dobre.
Zazdrość Saula o sławę Dawida.
Kiedy zaś oni nadciągali w czasie powrotu Dawida po pokonaniu Filistyna, kobiety ze wszystkich miast Izraela wychodziły na spotkanie króla Saula ze śpiewem i tańcami, przy wtórze tamburyn, z radością i z cymbałkami. Kobiety w zabawie śpiewały przy tym sobie: pobił Saul gromady, a Dawid miriady. Gniewało to Saula bardzo. Uważał te słowa za niewłaściwe w swoich oczach, bo powiedział: dały Dawidowi miriady, a mnie dały gromady. Brakuje mu już tylko królewskiej władzy. Od tego dnia i przez dalsze Saul zaczął być podejrzliwy w stosunku do Dawida. Już następnego dnia spoczął na Saulu duch Boży zły, także prorokował u siebie w domu. Dawid, jak zawsze, grał tego dnia na strunach swoją ręką, a Saul miał w ręku włócznię. Wtem Saul rzucił włócznią i powiedział: przygwożdżę Dawida do ściany. Lecz Dawid dwukrotnie przed nim uskoczył. I Saul zaczął bać się Dawida, ponieważ Jahwe był z nim, a od Saula odstąpił. Potem Saul usunął go od siebie, a ustanowił go księciem oddziału, także w różnych sprawach wychodził i przychodził na czele tych ludzi. Na każdej zaś swojej drodze Dawid radził sobie mądrze i Jahwe był z nim.
A gdy Saul widział, że radzi on sobie bardzo mądrze, drżał przed nim. Cały zaś Izrael i Juda kochali Dawida, gdyż to on wychodził i przychodził przy różnych zadaniach na ich czele.
Dawid i Merab.
I powiedział Saul do Dawida: oto moja starsza córka Merab, dam ci ją za żonę, tylko bądź mi waleczny i prowadź wojny Jahwe. Bo Saul mówił sobie: niech moja ręka nie będzie przeciw niemu, niech będzie przeciw niemu ręka Filistynów. Dawid jednak odpowiedział Saulowi: kim ja jestem i czym jest mój ród, rodzina mojego ojca w Izraelu, że miałbym zostać zięciem króla? A gdy przyszedł czas, by dać Merab, córkę Saula, Dawidowi, dano ją za żonę Adrielowi Mecholatycie.
Dawid zięciem Saula.
Dawida natomiast pokochała córka Saula Michal. Gdy doniesiono o tym Saulowi, uznał to za korzystne w swoich oczach, bo Saul powiedział sobie: dam mu ją i niech stanie się dla niego sidłem i niech ręka Filistynów będzie przeciw niemu. Potem Saul powiedział do Dawida: dziś po raz drugi mówię, że możesz zostać moim zięciem. Saul przy tym rozkazał swoim sługom: porozmawiajcie z Dawidem poufnie. Powiedzcie: oto podobasz się królowi i kochają cię wszyscy jego słudzy, możesz więc teraz zostać zięciem króla. I słudzy Saula powtórzyli te słowa w obecności Dawida. Ale Dawid powiedział: czy zostać zięciem króla to w waszych oczach drobnostka? Ja przecież jestem człowiekiem ubogim i nieznacznym. I donieśli to słudzy Saula swemu panu. Powiedzieli: Dawid wyraził się w takich jak te słowach. A Saul powiedział: tak powiedzcie Dawidowi. Nie wiano byłoby dla króla przyjemnością, ale sto filistyńskich napletków, aby zemścić się na wrogach króla. Saul bowiem dążył do tego, aby Dawid wpadł w ręce Filistynów. A gdy jego słudzy donieśli Dawidowi te słowa, Dawid uznał zostanie zięciem króla za rzecz słuszną w swoich oczach i zanim wypełniły się dni, Dawid powstał i poszedł, on oraz jego ludzie, i pobił u Filistynów dwustu mężczyzn, po czym Dawid sprowadził ich na pletki i przekazał w pełnej liczbie królowi, by móc zostać zięciem króla. I Saul dał mu Michal, swoją córkę, za żonę. A gdy Saul zobaczył i przekonał się, że Jahwe jest z Dawidem, a Michal, córka Saula, pokochała go, Saul tym bardziej obawiał się Dawida i stał się Saul wrogiem Dawida na resztę dni. A książęta filistyńscy wychodzili do walk. Lecz ilekroć wychodzili, Dawid radził sobie lepiej niż wszyscy inni słudzy Saula, także jego imię nabierało wielkiego znaczenia.
Księgi Proroków Większych. Księga Jeremiasza. Rozdział czterdziesty dziewiąty.
Proroctwo o Ammonie.
O synach Ammona. Tak mówi Jahwe. Czy Izrael nie ma synów? Czy nie ma on dziedzica? Dlaczego Milkom przejął dziedzictwo Gada, a jego lud osiadł w jego miastach? Dlatego oto idą dni, oświadczenie Jahwe, gdy sprawię, że Rabba synów Ammona usłyszy okrzyk wojenny i stanie się kupą gruzu, a jej córki spłoną w ogniu, i Izrael będzie dziedziczył po swoich dziedzicach, mówi Jahwe. Zawódź, Heszbonie, bo Aj spustoszone, krzyczcie córki Rabbi, opaszcie się w wory, lamentujcie, włóczcie się tu i tam pomiędzy murami, bo Milkom pójdzie do niewoli, a z nim jego kapłani i jego książęta. Cóż to? Chlubisz się dolinami? Trysnęła twa dolina, córko odstępcza, polegająca na swych skarbach. Kto wystąpi przeciw mnie? Oto ja sprowadzę na ciebie strach, mówi Pan Jahwe zastępów, ze strony wszystkich, którzy są wokół ciebie, i będziecie rozproszeni każdy w swą stronę i nikt nie pozbiera uciekających. Lecz potem przywrócę powodzenie synów Ammona, oświadczenie Jahwe.
Proroctwo o Edomie.
O Edomie. Tak mówi Jahwe zastępów. Czy już nie ma mądrości w Temanie? Czy zginęła rada roztropnych? Czy rozwiązała się jego mądrość? Uciekajcie, odwróćcie się, zaszyjcie się głęboko, mieszkańcy Dedanu, gdyż sprowadzę klęskę na Ezawa, czas jego nawiedzenia. Gdy obcinający winogrona przyjdą do ciebie, nie zostawią resztek, gdy złodzieje w nocy, to natną ile zechcą. Gdyż ja ogołocę Ezawa, obnażę jego kryjówki i nie zdoła się ukryć. Zniszczone będzie jego potomstwo i jego bracia i sąsiedzi, i nie będzie go. Porzuć swoje sieroty, ja je utrzymam i twoje wdowy niech mnie zaufają. Gdyż tak mówi Jahwe, oto ci, których wyrokiem nie było pić z kielicha, muszą pić, a ty chciałbyś ujść całkiem bezkarnie? Nie ujdziesz bezkarnie, ale musisz pić. Gdyż przysiągłem na siebie samego, oświadczenie Jahwe, że Bosra stanie się przedmiotem grozy, hańby, pustkowiem i przekleństwem, a wszystkie jej miasta staną się ruiną na wieki. Usłyszałem wieść od Jahwe i posłaniec do narodów został posłany. Zgromadźcie się i najedźcie na niego. I powstańcie do boju, bo oto uczyniłem cię najmniejszym wśród narodów, wzgardzonym między ludźmi. Drżenie, które wywoływałeś, zwiodło cię i zarozumiałość twego serca, który mieszkasz w ostępach skalnych, zajmujesz szczyty pagórków. Choćbyś wzniósł jak orzeł swe gniazdo i stamtąd cię strącę, oświadczenie Jahwe, i stanie się Edom przedmiotem grozy. Każdy przechodzący obok niego przerazi się i zagwiżdże nad wszystkimi jego ciosami. Jak po upadku Sodomy i Gomory oraz ich sąsiadów, mówi Jahwe, nie zamieszka tam i nie zatrzyma się tam żaden syn człowieczy.
Oto jak lew wypada z gęstwiny Jordanu na całorocznie nawadnianą niwę, tak w okamgnieniu wypłoszę go stamtąd i kto wybrany przeze mnie, tego nad nim ustanowię. Bo kto jest jak ja i kto mnie wyzwie, i kto jest tym pasterzem, który się przede mną ostoi? Dlatego słuchajcie postanowienia Jahwe, które powziął względem Edomu i jego planu, który powziął względem mieszkańców Temanu. Czy nie zostaną wywleczone młode ich stada? Czy groza nie padnie na ich niwy? Od odgłosu ich upadku drży ziemia. Krzyk. Nad Morzem Czerwonym słychać ich krzyk. Oto jak orzeł wzbije się i spikuje i rozciągnie swe skrzydła nad Bosrą i będzie w tym dniu serce bohaterów Edomu, jak serce kobiety w bólach rodzenia.
Proroctwo o Damaszku.
O Damaszku. Zawstydzone są Hamat i Arpad, ponieważ usłyszały złą wieść. Stopniały w morzu niepokoju, nie mogą się uspokoić. Osłabł Damaszek, szykuje się do ucieczki i przejmuje go drżenie. Lęk i bóle chwytają go jak rodzącą. Czy nie opuszczone jest to sławne miasto, radosny gród? Dlatego padli jego młodzieńcy na jego placach, a wszyscy wojownicy umilkną w tym dniu. Oświadczenie Jahwe. I rozniecę ogień w murach Damaszku i strawi pałace Ben-Hadada.
Proroctwo o Kedarze i Hazorze.
O Kedarze i o królestwach Hazoru, które pokonał Nebukadnesar, król Babilonu. Tak mówi Jahwe. Wstańcie, ruszcie na Kedar i niszczcie synów wschodu. Wzięli ich namioty i stada, ich płótna i cały ich sprzęt i uprowadzają im ich wielbłądy i wołają nad nimi: groza wokoło, uciekajcie, rozbiegnijcie się prędko, zaszyjcie się dobrze, mieszkańcy Hazoru, oświadczenie Jahwe, gdyż podjął przeciw wam Nebukadnesar, król Babilonu, postanowienie i powziął przeciw wam taki plan. Wstańcie, ruszcie na naród spokojny, który mieszka bezpiecznie, oświadczenie Jahwe. Nie ma on wrót ani rygli, mieszka samotnie. Ich wielbłądy będą łupem, a ich stada bydła zdobyczą i rozproszę na wszystkie wiatry, tych z obciętymi bokami, i ze wszystkich stron sprowadzę ich klęskę, oświadczenie Jahwe. I będzie Hazor legowiskiem szakali, pustkowiem na wieki, nikt tam nie zamieszka i nie zatrzyma się tam Syn Człowieczy.
Proroctwo o Elamie.
To, co jako słowo Jahwe stało się do Jeremiasza, proroka, o Elamie na początku panowania Sedekiasza, króla Judy. Tak mówi Jahwe zastępów. Oto ja złamię łuk Elamu, podstawę ich potęgi, i sprowadzę na Elam cztery wiatry z czterech krańców nieba i rozproszę ich na wszystkie te wiatry i nie będzie narodu, do którego by nie przyszli rozproszeni Elamu. I przestraszę Elam przed obliczem jego wrogów i przed tymi, którzy szukają ich duszy. I sprowadzę na nich nieszczęście, żar mojego gniewu, oświadczenie Jahwe, i poślę za nimi miecz, dopóki ich nie wygubię. I ustawię mój tron w Elamie i zniszczę tam króla oraz książąt, oświadczenie Jahwe.
Lecz stanie się w dniach ostatecznych, że przywrócę Elamowi powodzenie, oświadczenie Jahwe.
Nowy Testament. Przekład literacki Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty pierwszy. Wjazd Jezusa do Jerozolimy.
W pobliżu Jerozolimy, po przybyciu do Betfage u podnóża Góry Oliwnej, Jezus posłał dwóch uczniów z takim poleceniem: idźcie do wsi leżącej naprzeciw. Zaraz po wejściu natkniecie się na przywiązaną oślicę oraz oślę przy niej. Odwiążcie je i przyprowadźcie do mnie. A jeśli by ktoś o coś pytał, wyjaśnijcie, Pan ich potrzebuje, lecz wkrótce je odeślę. Stało się tak, aby wypełniły się słowa wypowiedziane przez proroka. Powiedzcie córce Syjonu, oto twój król przychodzi do ciebie łagodny, jedzie na ośle na źrebięciu jucznego zwierzęcia. Uczniowie poszli więc i postąpili tak, jak im polecił Jezus. Przyprowadzili oślicę oraz ośle, włożyli na nie swe wierzchnie okrycia, a on na nich usiadł. Wielu ludzi z towarzyszącego mu tłumu rozpościerało na drodze swoje szaty, inni obcinali gałązki drzew i również rozkładali na drodze. Tłumy natomiast, które go poprzedzały oraz te, które podążały za nim, wołały: Hosanna synowi Dawida. Błogosławiony ten, który przychodzi w imieniu Pana. Hosanna na wysokościach. Gdy przybył do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto. Ludzie pytali, kto to jest? Tłumy zaś odpowiadały, to jest prorok Jezus z Nazaretu w Galilei.
Oczyszczenie świątyni.
Jezus natomiast wszedł do świątyni i wyrzucił wszystkich, którzy tam sprzedawali lub kupowali, poprzewracał stoły wymieniających pieniądze oraz stragany sprzedawców gołębi. Mówił przy tym, napisano: mój dom będzie nazwany domem modlitwy, a wy zrobiliście z niego jaskinię zdzierców. W świątyni zbliżyli się do niego niewidomi i kulejący, a on ich uzdrowił. A arcykapłani oraz znawcy prawa oburzali się na widok niezwykłych rzeczy, które Jezus czynił, oraz dzieci, które wołały w świątyni: Hosanna synowi Dawida. Czy słyszysz, co one mówią? Pytali. Tak, odpowiedział. Czy nigdy nie czytaliście, z ust niemowląt i osesków odebrałeś sobie chwałę? Potem pozostawił ich, wyszedł z miasta do Betanii i tam zanocował.
Bezowocny figowiec i lekcja o wierze.
Rano, wracając do miasta, poczuł głód i gdy przy drodze zobaczył figowiec, podszedł, ale nie znalazł na nim nic oprócz liści. Niech się już na wieki owoc z ciebie nie rodzi, powiedział do drzewa. I figowiec natychmiast usechł. Uczniów zdziwił ten widok. W jaki sposób figowiec mógł tak od razu uschnąć? Pytali. Jezus im odpowiedział: zapewniam was, jeśli macie wiarę i nie zwątpicie, możecie dokonać nie tylko tego, co stało się z figowcem. Możecie powiedzieć tej górze: podnieś się i rzuć w morze, i to się stanie. I wszystko, o co wierząc poprosilibyście w modlitwie, otrzymacie.
Jezus pełnomocnikiem nieba.
Gdy przyszedł do świątyni i zaczął nauczać, podeszli do niego arcykapłani i starsi ludu z pytaniem: jakim prawem dokonujesz tych rzeczy? Kto ci dał tę władzę? A Jezus im odpowiedział: ja również zadam wam pytanie. Jeśli mi na nie odpowiecie, to i ja wam powiem, jakim prawem to czynię. Chrzest Jana, kto za nim stał? Niebo czy ludzie? Zaczęli się nad tym zastanawiać. Jeśli powiemy niebo, rozważali, zapyta, dlaczego więc Janowi nie uwierzyliście? Jeśli natomiast powiemy ludzie, to narazimy się ludziom, wszyscy bowiem mają Jana za proroka. W końcu oznajmili, nie wiemy. Wówczas Jezus powiedział, to ja też wam nie powiem, jakim prawem dokonuję tych rzeczy.
Lekcja o wypełnianiu woli Ojca.
Jakie jest wasze zdanie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Do pierwszego powiedział, idź, popracuj dziś w winnicy. A on odpowiedział, nie chcę. Potem jednak zmienił zdanie i poszedł. Drugiemu polecił to samo, a on odpowiedział, dobrze, panie, i nie poszedł. Który z tych dwóch wypełnił wolę ojca? Pierwszy, stwierdzili. A Jezus na to, zapewniam was, celnicy i prostytutki wyprzedzają was na drodze do Królestwa Bożego. Bo przyszedł do was Jan, postępując sprawiedliwie, i mu nie uwierzyliście, a celnicy i prostytutki uwierzyli. Wy natomiast, nawet gdy to sobie uświadomiliście, nie zmieniliście zdania i nie uwierzyliście mu.
Przypowieść o dzierżawcach winnicy.
Posłuchajcie innej przypowieści. Pewien człowiek zasadził winnicę, ogrodził ją płotem, wykuł w niej tłocznie, zbudował wieżę, wydzierżawił ją rolnikom i odjechał. Gdy zbliżał się czas zbiorów, posłał do rolników służących, by odebrali dzierżawne. Rolnicy zaś schwytali ich i jednego ubiczowali, drugiego zabili, a trzeciego ukamienowali. Gospodarz posłał więc kolejnych służących w większej liczbie niż za pierwszym razem, lecz rolnicy potraktowali ich podobnie. W końcu posłał do nich swojego syna. Jego uszanują, pomyślał. Ale gdy rolnicy go zobaczyli, uradzili wspólnie. To jest dziedzic. Chodźmy, zabijmy go. Wtedy przejmiemy jego dziedzictwo. Tak też uczynili. Wypchnęli go poza winnicę i zabili. Gdy więc przyjdzie właściciel winnicy, jak postąpi z rolnikami? Marnie wygubi tych łotrów, odpowiedzieli, a winnicę wydzierżawi innym, takim, którzy uczciwie będą z nim dzielić zyski. Wtedy Jezus zapytał, czy nigdy nie czytaliście w pismach? Kamień, który budujący uznali za nieprzydatny, ten właśnie stał się kamieniem węgielnym. Pan to sprawił i to budzi podziw w naszych oczach? Dlatego mówię wam, że Królestwo Boże zostanie wam zabrane. Otrzyma je naród, który wyda jego owoce. Ten, kto potknie się o ten kamień, rozbije się, a na kogo on spadnie, zmiażdży go. Po wysłuchaniu tej przypowieści arcykapłani i faryzeusze zrozumieli, że chodzi o nich. Usiłowali więc schwytać Jezusa, ale bali się tłumu, który uważał go za proroka.
Późne księgi historyczne. Druga Księga Kronik. Rozdział trzydziesty. Pascha zarządów Hiskiasza.
Potem Hiskiasz rozesłał posłańców po całym Izraelu i Judzie, a też napisał listy do Efraima i Manassesa, by przyszli do domu Jahwe w Jerozolimie obchodzić Paschę dla Jahwe, Boga Izraela. Uradził przy tym król i jego książęta oraz całe zgromadzenie w Jerozolimie, że tę Paschę urządzą w drugim miesiącu. Nie mogli jej bowiem urządzić o zwykłej porze, ponieważ poświęciło się nie dość kapłanów, a i lud nie zebrał się po to w Jerozolimie. Właśnie dlatego takie rozstrzygnięcie wydało się słuszne w oczach króla i w oczach całego zgromadzenia. Postanowiono więc w tej sprawie rozgłosić wieść po całym Izraelu od Berszeby aż po Dan, aby przybyli na obchody Paschy dla Jahwe, Boga Izraela w Jerozolimie, bo nie obchodzono jej tak, jak napisano. Gońcy rozeszli się zatem z listami z ręki króla oraz jego książąt do całego Izraela i Judy i zgodnie z rozkazem króla powtarzali: Synowie Izraela, zawróćcie do Jahwe, Boga Abrahama, Izaaka i Izraela, a wtedy On zawróci ku ocalonym, którzy wam pozostali, mimo twardej ręki królów Asyrii. Nie bądźcie tacy jak wasi ojcowie i jak wasi bracia, którzy sprzeniewierzyli się Jahwe, Bogu swoich ojców, także wydał ich na spustoszenie, jak to sami widzicie. Nie usztywniajcie teraz waszego karku, jak wasi ojcowie, podajcie rękę Jahwe i przyjdźcie do jego świątyni, którą poświęcił na wieki, służcie Jahwe, waszemu Bogu, a wtedy odwróci się od was żar jego gniewu. Bo jeśli zawrócicie do Jahwe, wasi bracia i wasi synowie doznają miłosierdzia od tych, którzy ich uprowadzili, i powrócą oni do tej ziemi, ponieważ łaskawy i miłosierny jest Jahwe, wasz Bóg. I jeśli zawrócicie ku niemu, nie odwróci od was swojego oblicza. Gońcy szli więc z miasta do miasta przez ziemię Efraima i Manassesa aż do Zebulona, lecz ich wyśmiewali i wyszydzali. Niektórzy jednak ludzie z Aszera, z Manassesa i z Zebulona ukorzyli się i przyszli do Jerozolimy. Również na Judzie była ręka Boża, by dać im jedno serce dla spełnienia nakazu króla i książąt w sprawie słowa Jahwe. Zebrał się więc w Jerozolimie liczny lud, zgromadzenie bardzo liczne, aby w drugim miesiącu obchodzić święto Przaśników. Najpierw ludzie powstali i usunęli ołtarze, które były w Jerozolimie, usunęli wszystkie ołtarzyki kadzidlane i powrzucali je do potoku Kidron. W czternastym zaś dniu drugiego miesiąca zabili baranka paschalnego. Kapłani zaś i lewici ukorzyli się i poświęcili i wnieśli ofiary całopalne do domu Jahwe. Stanęli tam na swoich stanowiskach zgodnie z dotyczącym ich postanowieniem, zgodnie z prawem Mojżesza, męża Bożego, i kapłani kropili krwią, którą przejmowali z rąk lewitów. Wielu bowiem było w zgromadzeniu takich, którzy się nie poświęcili.
Lewici zatem czuwali nad ubojem baranków paschalnych, aby poświęcić je Jahwe w przypadku tych wszystkich, którzy nie byli czyści. Bo właśnie większość z licznego ludu z Efraima, Manasesa, Issachara i Zebulona nie oczyściła się, lecz spożywała paschę nie tak, jak napisano. Dlatego Hiskiasz modlił się za nich tymi słowy: niech dobry Jahwe przebaczy każdemu, kto swoje serce nastawił na szukanie woli Boga. Jahwe, Boga swoich ojców, ale nie jest tak czysty, jak powinien być każdy poświęcony. I Jahwe wysłuchał Hiskiasza i uzdrowił lud. Synowie Izraela, którzy znaleźli się w Jerozolimie, obchodzili zatem święto Przaśników przez siedem dni z wielką radością. Lewici zaś i kapłani wielbili Jahwe dzień w dzień przy wtórze swych mocnych instrumentów. Hiskiasz też przemówił do serca wszystkim lewitom, którzy wykazywali się dobrą znajomością służby na rzecz Jahwe. Spożywali więc świąteczną ofiarę przez siedem dni, składając rzeźne ofiary pokoju i dziękując Jahwe, Bogu swoich ojców. Całe zgromadzenie uradziło także, że będą świętować przez dalsze siedem dni. I świętowali przez siedem dni radośnie, ponieważ Hiskiasz, król Judy, wniósł dla zgromadzenia tysiąc cieląt i siedem tysięcy owiec, a książęta wnieśli dla zgromadzenia tysiąc cieląt i dziesięć tysięcy owiec. Kapłani zaś poświęcili się w wielkiej liczbie. I tak cieszyło się całe zgromadzenie Judy, kapłani i lewici, całe zgromadzenie tych, którzy przyszli z Izraela, a także przychodnie, zarówno ci, którzy przyszli z ziemi Izraela, jak i ci, którzy mieszkali w Judzie. Zapanowała więc w Jerozolimie wielka radość, gdyż od dni Salomona, syna Dawida, króla Izraela, nie wydarzyło się w Jerozolimie nic podobnego. Kapłani lewici powstali też i pobłogosławili lud, a on wysłuchał ich głosu i ich modlitwa dotarła do jego świętej siedziby na niebiosach.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.